Kierować się, się w życiu miłością, kochać jak Jezus, co to u nas oznacza? No ja bym tak powiedziała, że właśnie każdego dnia starać się o tą, o tą miłość, o tą naszą miłość, o tą miłość, którą kiedyś, kiedyś wybrałam, kiedyś żeśmy sobie przysięgali wiele lat temu. I trzeba się każdego dnia starać, pielęgnować tą miłość. Tak jak podlewa się kwiaty, tak trzeba pielęgnować miłość naszą małżeńską. To znaczy w jaki sposób? No poprzez mówienie sobie o tych uczuciach, poprzez miłe gesty, poprzez y, y, mi, miłe słowa, poprzez wzajemną pomoc, również służeniu, służenie sobie w trudnych doświadczeniach, na przykład choroby, dźwiganie krzyża, bo tego też nie jesteśmy wolni. I właśnie wtedy, jak, tak jak patrzeć na tą drugą osobę, starać się przynajmniej patrzeć jak, no jak Pan Jezus. Każdego dnia
Bo Pan Jezus jest wzorem, prawda, dla nas i my właśnie patrząc na Pana Jezusa staramy się, sta, staramy się po prostu naśladować w jakiś sposób.
próbujemy.
Wiadomo, próbujemy. Wiadomo, że jesteśmy również i słabi, upadamy, ale mamy wzór, który, który nas trzyma, prawda? Który jest światłem, który daje nam przetrwać te właśnie trudne, trudne nasze sprawy, upadki czy sytuacje życiowe, tak.
Trudne sytuacje życiowe, których w życiu nie brakuje oczywiście.
No, no nie, no nie, na pewno.
To wtedy właśnie nie staramy się, jak mamy jakieś y, trudne sytuacje życiowe, czy no to nie staramy się wtedy szukać winy. No czasami można powiedzieć niezależne od nas. Takie są różne sytuacje w rodzinie czy coś. To nie staramy się wtedy rzucać winy na drugą osobę. Aha, to może przez ciebie tak to wyszło, czy przeze mnie to tak wyszło. Nie, po prostu tylko idziemy
Albo, albo wpadać w apatię, no to też.
tak, przygnębienie.
To też takie przygnębienie, to też nie. Po prostu y, staramy się albo mamy taką y, pragnienie, uczucie, po, poczucie takie wsta- powstawania. Y, y, po prostu wyjść z tej trudnej sytuacji. Y, prosimy wtedy o pomoc Bo- Boga, prawda, Pana, żeby, żeby Ja tak przynajmniej uważam, że żeby mi pomógł, nie? Bo nieraz po prostu załamię się, czy jakoś, nie? Tak, przynajmniej tak lekko, ale, ale załamię się, prawda? Nie widzę takiego jakiegoś nagłego wyjścia z sytuacji i wtedy właśnie tak bardzo mocno zbliżam się do Pana z prośbą, aby pomógł, bo no, trudno po prostu zakończyć daną sprawę albo...
No i sta- starać się właśnie żyć tą miłością, okazywać tę miłość nawet, nawet właśnie w trudnych sytuacjach, które przeżywamy.
No i tak czuć wtedy właśnie taką miłość, jak jestem taki bezradny, to czuję taką, takie jakby, jakby ciepło na sercu.
To nawet przy jak jakaś coś do, do, dowiemy się jakiejś trudnej sytuacji, czy, czy tam w rodzinie, czy, czy, no, czy u dzieci, czy coś, coś przeżywają trudnego.
Coś takiego, no.
No to wtedy po prostu, no co nawet, czy przytul, przytulamy się, no że, pamiętać o tym, że, że miłość jest w małżeństwie powinna być po prostu no najważniejsza, kierować się tą miłością,
Ale zresztą po to, po to jesteśmy małżeństwem, żeby się dzielić tą miłością, prawda? No.
no i kierować się, po prostu pamiętać o tym, że, że miłość, miłość nas kiedyś połączyła i żeby po prostu, bo tak zauważyliśmy, że, że z wiekiem to ta miłość, powiedziałem, że jeszcze taka jest doj, dojrzalsza, ale taka jeszcze głębsza, taka mocniejsza ta miłość jest między nami, że no właśnie jak, jak Pan Bóg, rozpoczęliśmy Wielki Post, jak Pan Bóg pozwoli, to już po prostu będziemy przeżywać y, kolejne święta Zmartwychwstania Pańskiego.
Głębsza. Mhm.
I bardzo ważne jest to przeżycie Triduum, czyli Wielki, Wielkiego Czwartku, ustanowienie Eucharystii, Sakramentu Kapłaństwa, Wielkiego Piątku, kiedy właśnie przeżywamy mękę i śmierć naszego Zbawiciela, no i Wielką Sobotę, kiedy już trwając na adoracji, a wieczorem już przeżywamy Wigilię Paschalną, że to właśnie, żeby to nie, nie, nie te nasze przeżywanie Triduum i świąt Zmartwychwstania Pańskiego, żeby się to tylko nie y, po prostu nie skupiało na, na święconce, że idziemy z całą rodziną do święconki, bo to jest takie uroczyste, wesołe i tak dalej, ale żeby właśnie też y, y, przeżywać całe to Triduum, to naprawdę to jest takie wtedy duchowo przeżywamy i te święta Zmartwychwstania Pańskiego, jak Pan, Pan, Pan Bóg pozwoli doczekać, to po prostu jest takie wtedy głębsze przeżycie.
Piątku i sobota. Nie tak powierzchownie. No właśnie. No tak.
To jest właśnie sens tej naszej wiary, wtedy, wtedy rozumiemy to.
I taka, no właśnie, i taka radość zmartwychwstania, przyjść, no, pokonania śmierci, prawda?
Tak.
A więc yy,
I że to nie najważniejsze są wtedy właśnie te porządki, mycie tych okien, bo naprawdę jak na przykład był ten, był COVID, jak była ta epidemia taka jeszcze, to, to po prostu nikt wtedy nie myślał o myciu okien, o myciu porządku.
tak.
Wtedy byliśmy skupieni tylko na modlitwie, na takim, takim właśnie mocnym przeżyciu tym duchowym. I po prostu powinno to tak zostać, żeby się tak nie przejmować, że coś tam zostanie nie posprzątane. A najważniejsze, żeby właśnie pamiętać o, o swoim sercu, o, o takim duchowym przeżyciu i przygotowaniu się. Sakrament pojednania, Żeby właśnie zdążyć, żeby się przygotować przed sakrament pojednania, tak żeby takie głębiej przeżyć.
Przygotować się właśnie na to. Tak.
No właśnie, życzylibyśmy wszystkim małż-, małżonkom, małżeństwom przede wszystkim otwarcia ich serc na tą Bożą miłość, bo Pan Jezus, i zwłaszcza Pan Jezus zmartwychwstały, przychodzi do, do nas każdego dnia i czeka ze swoimi łaskami, żeby nam błogosławić. Tylko wystarczy Go poprosić, wystarczy zaprosić do swojego małżeństwa, do swojej rodziny, otworzyć nasze serca.
I Pan Jezus przychodzi bez warunków. Po prostu przychodzi, nie, nie stawia warunków, tylko przychodzi, bo jest, tak jest, tak należy.
Jeżeli komuś, jeżeli...
Także, żeby być właśnie z tym człowiekiem, który ma jakieś trudności, żeby go podnieść na duchu, żeby powstał, prawda?
Tak.
Żeby zmartwychwstał, tak jak Jezus zmartwychwstał.
Jeżeli ktoś jest, wydaje mu się, że jest oddalony od Pana Boga, to właśnie Pan Jezus na niego czeka z wielką miłością, na tą zagubioną owieczkę.
Tak.
Jest wtedy większa radość w niebie z jednej owieczki zagubionej niż, niż ze stu tysięcy sprawiedliwych owieczek, które są.
No właśnie. No właśnie.
Także życzymy właśnie tej takiej radości, takiej pełnej radości z zmartwychwstania Pana Jezusa.
Wskazuje również na konfesjonał, czyli miejsce pojednania, prawda? Żeby właśnie przygotować się, być godnym no, przeżywania tych świąt z taką wielką radością, z, z miłością, z taką po prostu nieopisanym szczęściem, że właśnie Bóg oddał, Jezus oddał życie swoje za nas.
I właśnie, żeby ten zmartwychwstały Jezus też również nasze serca żeby zmartwychwstały razem z Panem Jezusem, żeby, żebyśmy, żebyśmy powstali z naszych upadków, z naszych, które mamy, przeżywamy w małżeństwach, w rodzinach, żebyśmy właśnie z Jego pomocą radowali się tym, tym pięknym, największym świętem w naszy, naszej wiary.
Powstać, no właśnie. Tak.